Tym razem w Split Second.
Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, czwartym już odcinku serii Zagrajmy w Split Second. Dzisiaj od razu mamy odblokowany wyścig elitarny, ale to nie będzie tak łatwo. Dzisiaj mamy normalne wyścigi, ten tryb detonator, no i tryb eliminacji, więc musimy się dzisiaj skupić na tym właśnie, na tych czterech zadaniach, a później właśnie przejdziemy do wyścigu elitarnego. Dzisiejszy epizod jest bardzo ważny, bo to już jest czwarty, więc zbliżamy się powoli do szóstego odcinka, który to będzie naszą połówką serii, bo ogólnie wyścigów będzie dwanaście. Dobrze, ale zacznijmy od eliminacji. Dzisiaj z, zaczniemy sobie normalnie, w tym normalnym trybie. No, a może wezmę ten samochód. Zobaczymy, jak się nim prowadzi. Może akurat będzie dobrze jeździć. Już nie pamiętam, czy w poprzednim odcinku nim jeździłem już, czy nie, ale to popatrzymy, popróbujemy. No i ciekawy jestem, co dzisiaj będzie się walić i co dzisiaj będzie się dziać. Eliminacja. Czy uda nam się dojechać na pierwszej pozycji? Miejmy nadzieję, że tak. Dzisiaj, tak jak było widać w tym przed y, intrze do naszego dzisiejszego odcinka, prawdopodobnie zobaczymy walący się statek. Czy tak będzie? Miejmy nadzieję, że tak. No i dobra, jedziemy. E, zachód słońca pięknie widać. A my tutaj próbujemy. Trochę musimy sobie podraftować. Samochód nie jest jakiś szybki. No ale chociaż jakoś jedzie. Więc to jest dobra rzecz. I czy kogoś udało się nam rozwalić? Nie, wszyscy przejechali. Super, dziękuję wam bardzo. Ja tutaj staram się dla was jak najlepiej, żebyście sobie oszczędzili trochę tutaj yy, różnych niepotrzebnych rzeczy. A wy jesteście tacy źli. A tamten znowu przetrwał. No jeju, co to się dzieje? Moje power-upy nie działają? Czy mają słabszą siłę jakąś, czy co? Jak to jest? Dobra, ale jesteśmy na trzeciej po- pozycji, a tutaj się zaczyna eliminacja. Zobaczcie, że tutaj teraz my jedziemy pod tym statkiem, a nie obok niego. Więc tutaj też może się coś okazać. Dobra, jeden jest rozbity. Ło! To był fart, to był fart. Ja nie wiedziałem, że tam to może się zawalić. Ja już dużo tutaj z tych power-upów nie pamiętam. Więc nawet nie wiem, gdzie one mogą wystąpić.
No i to też miejcie na względzie. O, o, jest! Wreszcie. Jesteśmy na tej pierwszej pozycji mojej upragnionej. Tylko, o właśnie. Tam się coś zadziało. Tutaj też widzę, że stoi ta cysterna gdzieś na boku. E, tutaj znowu jest jakaś cysterna, która może wybuchnąć, tak jak się stało teraz. No i tutaj są te ruszające się... O tym pamiętałem, że tutaj są właśnie te ruszające się kontenery i one powodują nam sporo problemów. Jezu, znowu bym siebie rozbił. Ale nie, udało się. Dwa złomy. I jesteśmy na pierwszej pozycji. Uff. Nie. Richie mnie rozbił. Nie mam w ogóle jak tutaj pouciekać od tych... Nie, żebym... Dobra, uff, rozbił się. Bo już byśmy byli na tym, na ostatnim miejscu. A tutaj musimy to przedriftować, o kurde. Bo nie mamy żadnych power-upów. Ojeju, jeszcze się rozbiłem. Mm, to chyba ukończymy to na trzeciej pozycji. Jakoś wątpię, żeby to udało nam się kogoś jeszcze tam wyeliminować. Nie, jesteśmy za daleko, pięć sekund. Nie, za dużo, za dużo. No niestety, eliminacja nam nie poszła. Przydałoby się ją powtórzyć, bo trzecie miejsce to jest zbyt kiepskie miejsce. Nie poszła nam ta eliminacja. Całkowicie nam nie poszła. Przez te dwa wypadki, które tam się spowodowały. Hmm. E, dobra, gdzie tutaj może być escape? Może to to jest escape, tak, zgadza się. No, czyli przejdziemy sobie jeszcze raz tą eliminację, żeby zająć lepszą pozycję. Jeżeli się nie uda za drugim razem, to nie będę próbował. Mm, to przez te dwa błędy, które się to wy-, tam wydarzyły. Że akurat ten wyścig też potoczył się tak, a nie inaczej. I że zostaliśmy tam zderzeni z tymi większą ilością ludzi. Proszę, rozbij kogoś. Dwa złomy. Super, chociaż to dobre. Dobra, czy kogoś to urwie? Nie, nikogo to nie urwa. Czy kogoś to rozbije? Dwa, trzy. Super. Teraz nam idzie wyśmienicie, żeby tylko jeszcze tego nie zepsuć. Dobra, jedziemy. Było blisko, ale jedziemy. Ten samochód jest wolny, wolny i to mnie właśnie trochę w nim boli, że on jest wolny, a wytrzymałością chyba też nie grzeszy. I to mogą być te jego problemy, z którymi możemy się zmagać. I teraz tak, to się wali. I to też się wali. O, ale dobrze, akurat udało mi się wcześniej przejechać. Uff. Bo tam akurat to się za mną zawaliło wszystko.
Dobra, ale jedziemy. Teraz tutaj tylko trzeba uważać. Bo tutaj też są jakieś te niebezpieczeństwa. No właśnie, o mały włos. Tak jak mówiłem, tam musiało się coś zamknąć. I tutaj chyba mam inną metodę na przejechanie tego odcinka, gdzie będą e, teraz te ruchome... Bo, bo na pewno to się otworzy. Jestem tego w, w dziewięćdziesięciu procentach pewien. Nie, o, jednak się nie otworzyło. Jednak, jednak zostałem mile zaskoczony. To się nie otworzyło. O, bo tam za nami nikogo nie ma, super. Czyli może uda nam się to wygrać, ale jeszcze nie mówmy hop, bo czterech graczy zostało. A te trasy zaczynają być coraz trudniejsze. Tak jak mówiłem. Zaczynają być coraz trudniejsze i te power-upy coraz mocniejsze. Ja się obawiam, że tutaj w końcu ten statek ktoś wysadzi. O, mo- <laughs> możemy to zmienić. Chociaż może wam pokażę, jak to wygląda. No, także tak możemy sobie zmienić tą drogę. Jezuniu, nie w tą stronę. <laughs> Nie w tą stronę skręciłem. Chociaż, chociaż nadal jestem na pierwszym miejscu. Tak, nadal jestem na pierwszym miejscu, super. Ja chciałem wam znowu pokazać, a znowu to się obraca przeciwko mnie. I znowu mogę tego nie wygrać. <gasps> Otworzył sobie skrót. Zniszczyło to go? Jestem pierwszy. Udało się. E, przez chwilę za nie mówiłem, ale prawdopodobnie ten power-up, ten mały power-up, który tam pojawił się gdzieś w tym rogu ekranu, e, gdzieś był poza, dostrzegłem go i wtedy wcisnąłem, akurat zadziałał. Tam w pewnym momencie, gdy widzieliście jeszcze na sekundę wcześniej zero przecinek jeden do pierwszego miejsca, wtedy jeszcze byłem drugi. Kompletna eliminacja, wydajność eliminatora, wygraj eliminację będąc za każdym razem na pierwszym miejscu. O, fajnie. A ta druga, rzutem na taśmę, gdy do końca zostanie pięć sekund, ucieknij z ostatniego miejsca <laughs> i do pewnej eliminacji, i od pewnej eliminacji. Super! E, jak widzicie, przez to, że chciałem wam pokazać trasę, zdobyłem kolejnego takiego achievementa. Mm, no i akurat tak jakoś wyszło. Dobra, jedziemy ten plac budowy. Hmm.
Chociaż jakoś dobrze mi się tym Rajbakiem jeździło. Spróbujemy go jeszcze tutaj troszeczkę, troszeczkę nim pojeździć. Zobaczymy, jak nam się to uda. Ale ten... Powtórka eliminacji była niezła. To muszę przyznać. Cicho karetki. Przepraszam. Ale niestety nie mam na to wpływu. Wyścig. Chyba tutaj jeszcze nie jechaliśmy plac budowy. Może być ciekawie, no ale zobaczymy, czy Rajbak sobie poradzi. A nie, tutaj, tutaj raczej jechaliśmy, bo to był jeden z tych wyścigów, kiedy to e, ścigaliśmy się z elitą. Więc już sobie przypominam. Dobra, tutaj draftujemy. No to jest chyba tutaj najważniejsze jak na razie, a później gdy to nam się tam pojawi. Właśnie tak, tutaj trzy złomy. Pięć złomów! I to nawet nie tym maksymalnym power-upem, tylko tym małym. Zaczyna się dobrze. Dobra, a my tutaj znowu draftujemy. Uuu, nie lubię, jak się ten budynek wali. Holy fuck. Dobra, tutaj jednak się wszystko gdzieś tam wali. A tam wyhamowałem, bo już się tego obawiałem. Beczuszka. Chyba wiecie, co was koledzy czeka. O, nawet nie musiałem sam tego odpalać. Trzy złomy? Trzy złomy. Cztery nawet! Ło! A mnie to nie trafiło, świetnie. Ło, to był naprawdę o mały włos. Ja już po prostu zobaczyłem tamtą, tamtą jedną z taksówek, tą ostatnią, jak mi się ociera o maskę, ale na szczęście nas nie rozbiła. Zobaczcie, udało mi się tego uniknąć, ale musiałem bardzo mocno zwolnić. Czy będzie jakiś złom? Nie! Uchronili się. O, jednak jeden. Jednak jeden się gdzieś tam zniszczył. Drugie okrążenie z y, trzech. O, to nawet dobrze. Czy ciebie to zniszczy? O, zniszczyło. Super. Teraz tylko uważać. Ło! Bo to we mnie by poszło. Ale zobaczcie, że są szybsi. W tym odcinku już nie jest tak łatwo. <laughs> Nie wiedziałem, zapomniałem, że tutaj jest właśnie ten, właśnie w środku trzeba ten przejazd zrobić. A to niedobrze. A tutaj już nam się power-upy niestety kończą, bo wszystkie są pozużywane. O, o.
A to niedobrze. A tutaj były te power-upy, ale na pierwszym okrążeniu już wszystkie poszły. Jeszcze raz. Dobra. Trzy. Trzeba próbować. Musimy próbować, bo jak nie będziemy próbować, to niestety, ale nic z tym nie zyskamy. Czy coś to... O, dobra, jest Betty. Rozbity. Kurczę, chociaż... Dobra, o mały włos. Jeszcze tutaj może uda mi się to wydriftować, bo chcę mieć ten cały czerwony pasek. Ach, nie, chyba się nie uda. Chociaż, chociaż, chociaż... Dobra, może się uda. No i tutaj coś się gdzieś zadziało, coś. Dwa złomy, zajmuje drugie miejsce. Ło, co to się tam zadziało? Była jakaś powtórka akcji, bo użyłem tego mocnego wybuchu. Fuck. Dobra, tutaj akurat trzeba zapamiętać, że tutaj zawsze ten środek pozostaje. Mm. Nie. Kurde, jestem ostatni. Oh my god. Ciężkie, naprawdę te wyścigi stały się już ciężkie. Może jeszcze coś gdzieś uda się urwać. Może jeszcze tam coś wybuchnie, no. Trzy. Trzecie miejsce. No proszę, uderz kogoś. Mam cały ten pasek, ale jestem za daleko. Będzie znowu trzecie miejsce. Ach, teraz źle wybrałem ten moment. Ach, kurczę, no. Gdyby nie ten jeden power up. Jak widzicie, jest coraz trudniej. I niestety te odcinki stają się dla mnie coraz większym wyzwaniem. Obawiam się tutaj elitarnego wyścigu. Niestety Ryback się nie sprawdził. Ale nie będę już powtarzał tego wyścigu. Ale zobaczcie, ile było tych power-upów, ile było tych wybuchów, ile było eliminacji. Czy to z jednej, czy to z drugiej strony. Och, było naprawdę mnóstwo tego. Ale odblokowaliśmy nowy samochód. W końcu chyba jakieś szybkie auto. Trochę wygląda jak Lamborghini.
Może w końcu tamtym autem uda nam się coś uzyskać. Dobrze, to czyli ten przejechaliśmy na trzeciej pozycji. Ja sobie tego, to wyzwanie zostawię sobie na sam koniec, a wypróbuję tego Cobretti Vortex. To powinno być szybkie auto, więc tutaj będziemy mogli to wykorzystać, ale oczywiście szybkie auta mają niską tą siłę i przez to łatwo ulegają destrukcji. I to też może być problematyczne. No ale okej, zobaczymy, jak się nam to Lamborghini spisze. Chyba wiecie, jaki, jakie to Lamborghini przypomina. O, mamy suwę. A to niedobrze. A jak się pojawiają suwy, to znaczy, że będzie mm, ciężko. Dobra, jeszcze troszeczkę wydriftować. Proszę, dajcie mi to. Bo tutaj z chęcią chciałbym sobie użyć tego, na przykład. Ma tylko jeden? Dwa. Szkoda, że tylko dwa. Myślałem, że więcej będzie. Ten się sam rozbił. Bardzo dziękuję za pomoc w uzyskaniu tego mojego celu. Eee, nie wiem, czy to ten wyścig nie będzie właśnie z tą łajbą, która tutaj się wali. A ja chyba wiem, co będę musiał wykombinować, bo wiem, na jakiej mapie się znajdujemy. I chyba to będzie moja okazja, bo jestem dopiero na czwartej pozycji. Nie, właśnie tamtędy za późno, za późno. Całkowicie za późno. No i próbujemy. Ło, i znowu mamy stateczek w tym. W, w mapie. No i tak oto zdobywamy pierwsze miejsce. Właśnie o tym mówiłem, że to będę musiał wykorzystać ten cały power-up, który tutaj się znajduje. Jezu, mi to wybucha. I to będzie moja jedyna okazja, żeby jakoś się tutaj przebić na to pierwsze miejsce. Wiem, że to jeszcze obok nas wybucha. Nie dam się tak łatwo wyprzedzić. Mam nadzieję, że beczki nie spuścicie. Nie. Cieszę się. A to nie są już bardzo łatwe wyścigi, tylko to są trudne wyścigi. I to sobie zostawię. Nawet tutaj może zaraz gdzieś pewnie będzie miejsce do wybuchu. Do wysadzenia kogoś, ale wszyscy się obronili. Hm. Niedobrze. Czy się zmieszczę? Powinienem. Dobra, zmieściłem się. Ale już za mną ktoś się nie zmieścił. Hm.
Zauważyłem, że tutaj różnie się zmieniają właśnie te kierunki na przykład tego. O, posuń się. Suwie. Znowu będziemy musieli to wykombinować, więc troszeczkę ich puszczę chyba przodem. A nie będę się tutaj jak na razie próbował wypychać do przodu, a użyję tylko... Chociaż tak cały czas gdzieś próbuję, próbuję. No ale nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie, czy nie lepsze by było tutaj z tego skorzystać. Właśnie, i to jest chyba mój błąd, który popełniłem. Gdybym tutaj z tego skorzystał, to bym tą całą trójkę miał przed sobą, za sobą znaczy. Kurde. Chociaż jeszcze tutaj skrótem spróbujemy. Może jeszcze uda się kogoś wyprzedzić. Proszę, zniszcz go. Jest, chociaż jeden. A drugie miejsce. No jest o wiele trudniej e, niż było poprzednio. Szkoda, że zrezygnowałem z tego planu. Wtedy byłbym pierwszy i to raczej bez problemu. Jednak zmiana planów mi nie popłaciła, bo chciałem użyć tej mocnej e, zagrywki, tej najmocniejszej, tego czerwonego poziomu. No i wtedy ta trójka prawdopodobnie by została zniszczona. No trochę mój błąd, moja głupota się tutaj okazała. Niestety problemem. No, straciliśmy aż cztery sekundy. Niedobrze. No ale ostatnie wyzwanie nam pozostaje Rejbaka Kojot. No i jest chyba coś, czego najbardziej mogę żałować i tutaj chyba już całkowicie mi nie wyjdzie, bo widzicie, jak mi dzisiejszy odcinek idzie z wielkim trudem, a detonator jest chyba jednym z trudniejszych trybów, jakie mogą tutaj istnieć w tej grze. Chyba całkowicie. Chociaż jeżeli pozna się te, e, gdzie mogą się pojawiać te różne power-upy, to wtedy można to wykorzystać i mniej więcej wiedzieć, jak jechać. Ale że tak jak ja mówiłem, już nie wiem, gdzie one są, to nie wiem nawet, jak mam się przed nimi tutaj chronić. I tutaj pewnie będzie pierwszy duży. Mhm. No i tutaj to, o czym mówiłem, że w tym odcinku będzie... Ło. Że w tym odcinku będzie te, prawdopodobnie użyty ten duży power-up, ten duży statek i tak się właśnie oto stało. Tam to nie wybuchło. To było dziwne. Myślałem, że tam to nawet byłem przekonany na sto procent, że tam to wybuchnie.
Czy pewnie tutaj się coś zadzieje? Też nie. Jednak się zadzieje. Ale wolno, wolno, bardzo wolno. Myślałem, że drugie kółko zaraz zrobi. Tutaj ty, ten skrót już się nie otwiera. Minuta dziesięć. Nie będzie takiego czasu. Jest. Jeszcze myślałem, że tędy jedziemy. Bardzo wolno. Drugie miejsce, trzecie miejsce będzie. Mhm, trzecie miejsce. Niby bez żadnej kraksy, ale przez to obijanie się jestem dopiero na trzecim miejscu. No, jest czwarty odcinek. Zobaczcie, że ja już nie mogę tego wygrać. Sporo się dzieje i to sporo niedobrego, bo kończymy cały czas na trzeciej pozycji i trochę obawiam się tego eks-, e, elitarnego wyścigu, bo tam będzie problem. Trzecie, trzecie, drugie, e, pierwsze, trzecie, trzecie, drugie miejsce. No i elitarny wyścig. Wezmę ten samochód, e, bo tamte już nie wyrabiają z prędkością. No a ja będę musiał wymyślić jakąś taktykę na ten wyścig, bo zapowiada się jeszcze trudniejszy wyścig. Mm, mój mózg trochę zaczyna parować i troszeczkę będę musiał wymyślać plany na bieżąco, bo nie wiem naprawdę, co mam zrobić. Zastanawiam się, ale będzie ciężko. Tak jak widzieliście po poprzednich wyścigach, było naprawdę ciężko. I czy uda nam się to ukończyć na trzecim miejscu za pierwszym razem? Trzecie lub wyższe. Będziemy próbować, ale musimy pojechać i to sprawdzić, inaczej tego niestety nie zrobimy. Dobra, to jedziemy. E, na szczęście to jest ten tor, który trochę znam. Miejmy nadzieję, że to nam się uda. Jak mówią, są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. Lifewire, Torpedo, trzy złomy. Zaczynamy dobrym wynikiem, ale tracimy, bo jesteśmy na trzecim miejscu, a tam gdzie są przed nami, tutaj już są jakieś wybuchy. Samochód nam driftuje. Beczka śmierci. Dobra, o mały włos. Jedziemy.
Eee, pozostanę przy tym planie raczej, który mi tutaj gwarantował zwycięstwo ostatnim razem. Czwarte miejsce. Nie, skrót się zamknie oczywiście, a my nie możemy go ponownie uruchomić. Tutaj znowu ten samochód. A i tutaj jesteśmy znowu w tą stronę, to czyli to jest ten z naszego wyzwania. Wspaniały mm, tor. Drugie okrążenie. No ja zbieram. Zbieramy, zbieramy i może coś w końcu uzbieramy. Dawaj, zniszcz ich! Raptor tylko. Który i tak się zrespi przed nami. Niedobrze, niedobrze. Dobra, znowu Raptor jest rozbity. Chociaż to dobre, tutaj cały czas coś wybucha. A to nadal drugie miejsce. Znaczy drugie jest w miarę dobre jeszcze. Torpedo! Mm. Przez ciebie tutaj zostałem zniszczony. Dobra, tutaj akurat... O, dobra. Dobrze, że się to później otworzyło. Drugie miejsce daje nam awans. I chyba tego muszę się trzymać. Most się wali. O, to była mocna zagrywka. Ostatnie okrążenie. Jest! Dzięki za otwarcie skrótu. Torpedo. <laughs> O, czy go zniszczę? Zniszczyli go, dziękuję. Znowu. Naprawdę jestem zdenerwowany i adrenalina mi trochę podskoczyła do góry, bo nie wiem, co się zaraz stanie. A! Dobra, udało się. Znowu, tutaj te beczki cały czas wybuchają. Znowu wybuch, ale się trzymamy. Uff. Obawiam się jeszcze tutaj tylko tego ramienia. A właśnie, ale się udało. Dobra, nie zepchnęło nas. Jedziemy. Tutaj nam się na pewno ten skrót przyda i to w dużej mierze, ale tam jest Wixen. Czyha nam na tym. Nie! O, jeszcze będzie okazja, jeszcze będzie okazja, tylko dobrze wyczekać. Vixen jest rozbity, będzie pierwsze miejsce. O, rany. O, rany. Już dawno nie miałem takiego Yy, chodzenia serca i takiego podniecenia, że coś muszę wyczekać i że dobrze, że tam był ten helikopter. Ten ostatni power-up zadecydował o wszystkim. Wiedziałem, że Vixen mnie wyprzedzi. Jeszcze po tym błędzie, kiedy Vixen siedział mi na ogonie, wiedziałem, że on, on to wykorzysta. Uff. Ale udało się, mamy pierwsze miejsce. Niby tam nawet drugie by nam wystarczyło, ale z pierwszego miejsca jestem bardziej zadowolony, bo w końcu w tym odcinku coś nam się udało zrobić za pierwszym razem i to dobrze. I w końcu udało nam się użyć tych dwóch power-upów, tych mocnych, tak? Tych dwóch mocnych power-upów, nawet widzieliście, że most się zawalił. No i dobrze. Kwalifikujemy się do kolejnego epizodu. Most portowy, torpedo, ledwo za nami. Z- Jeju, tutaj trzech zawodników jest w przeciągu dwóch dziesiątych. Hmm, no i Raptor. Cóż, ja was już zostawiam z, z zapowiedzią następnego odcinku. Ten odcinek naprawdę dostarczył mi wiele emocji. Może, że nie był idealny, mimo że wyścigi podczas tego epizodu były ciężkie i nie zakończyliśmy ich na pierwszych miejscach, to ten finał chyba zasługuje na, na wsparcie. I, i zachęcam was do tego, ponieważ to się naprawdę przydaje. I wszystkie te oceny, które zostawiacie, i te pozytywne, i te negatywne, motywują mnie do dalszej pracy. Więc tak, ja was żegnam, trzymajcie się do kolejnego odcinka i do kolejnego weekendu, gdzie spotkamy się w... Zostawiam was z tą zapowiedzią. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć!
Nie przegap tego pociągu! Tylko w następnym ścinającym olej epizodzie Split Second!